Bardzo ważny kongres, bardzo szczególny dla Ukrainy kongres w tych trudnych czasach, w czasach agresji rosyjskiej. To pokazuje, że biznes polski nie czeka, a już chce działać teraz i my takich działań bardzo potrzebujemy, bo nie ukrywamy, że mamy mnóstwo takich projektów, które chcemy realizować, nie czekając już naszego zwycięstwa, a można ich realizować teraz. Mamy sporo takich możliwości, no i zachęcamy biznes polski, żeby brać udział w realizacji tych projektów odbudowy Ukrainy. I ja bardzo dziękuję pani minister Emilewicz za zorganizowanie tego forum. Bardzo wymowny tytuł tego forum, Common Future. Także wierzymy, że ten forum też przyczyni się ku temu, że Ukraina i Polska będą mieli wspólną przyszłość europejską w Unii Europejskiej, w NATO. Ku temu idziemy, dążymy i walczymy o to.